Chyba wszyscy znamy takie rutyny na sześciopak. Setki powtórzeń, skręty, wymachy nogami, rowerki w powietrzu, cały zestaw ruchów, których zrobienie zajmuje tyle czasu, co porządne cardio. To właśnie obraz gościa z kaloryferem, który codziennie katuje się 10 różnymi ćwiczeniami, sprawił, że wielu ludzi uwierzyło, że ostry brzuch powstaje dzięki samej ilości wykonywanych wariantów. Do tego dochodzi jeszcze przekonanie, że jak wykonasz odpowiednio dużo takich treningów, to spalisz tłuszcz z brzucha. Choć trzeba przyznać, to i tak rozsądniejsze niż wiara, że oponkę da się zbić drewnianym rollerem z medycyny chińskiej, który możesz kupić za 9,99 na AliExpress, tudzież elektrycznym masażerem z tego samego źródła. Pomimo że w temacie robienia brzucha powstało tyle mitów i ślepych zaułków, to wypracowanie trójwymiarowych kostek wymaga tylko konsekwentnego wykonywania podstaw, a raptem dwa ćwiczenia przedstawione w tym materiale będą w zupełności wystarczające. Nazywam się Mikołaj Nowak, jestem lekarzem, a gościnnie wystąpią w tym filmie trenerzy z klubu Stalowej Formy. Paweł, trener i certyfikowany instruktor trójboju siłowego oraz Wiktor, trener i medalista Mistrzostw Polski w trójboju siłowym. Partnerem kanału jest KFD. Sprawdzone suplementy kupisz taniej z kodem STALOWY. Na początek jednak brutalna prawda. Jeżeli w tym momencie nie widzisz swojego brzucha, to nie dlatego, że nie robisz jakiegoś konkretnego ćwiczenia, ale dlatego, że jesz za dużo. I jeżeli dane nawyki żywieniowe doprowadziły cię do obecnego poziomu tkanki tłuszczowej, to będziesz musiał je zmienić, żeby zmodyfikować ilość tłuszczu, który zasłania twój sześciopak. Nie na miesiąc, nie na dwa, nawet nie na rok, tylko na stałe. Bo nawet jeżeli uda ci się zacisnąć zęby i zredukować, ale potem wrócisz do starych nawyków, to cofniesz się do dokładnie takiego samego bodyfatu, jaki miałeś na początku. Dlatego zawsze powinieneś myśleć długofalowo i nie porywać się na ekstremalne diety, które są skazane na niepowodzenie, gdyż nie wytrzymasz na nich dłużej niż kilka tygodni. W rzeczywistości każda osoba, która ogląda ten materiał, już posiada sześciopak, a główny problem polega na tym, że jest nad nim za dużo tkanki podskórnej. Możemy spojrzeć, jak wyglądają poszczególne poziomy tkanki tłuszczowej, ponieważ prawie każdy ma tendencję do zaniżania swojego poziomu, co rodzi nierealistyczne oczekiwania. Jeżeli masz 30% tkanki tłuszczowej lub więcej, nie ma absolutnie żadnych szans, żebyś miał widoczny brzuch. Choćby nie wiem, jak był on rozbudowany i trójwymiarowy, taka ilość sadła w każdym przypadku skutecznie go zasłoni. Dopiero w okolicach 20% środkowa sekcja zaczyna się lekko zarysowywać, choć tutaj duże znaczenie ma to, jak dobrze jest ona rozbudowana. Bo jeżeli mięsień prosty brzucha jest płaski, to przy tym bodyfacie nadal nie będziesz go widział. Z kolei u osób z trójwymiarowym sześciopakiem może on być już całkiem wyraźny.
To będzie też zależeć od genetyki, gdyż u każdego z nas tłuszcz rozkłada się nieco inaczej. Jeżeli jesteś w gronie szczęściarzy, którzy akurat na brzuchu gromadzą go niewiele, będziesz wyglądał na środkowej sekcji na lepiej dociętego niż faktycznie jesteś. Przy 15% mięśnie brzucha będą widoczne już praktycznie w każdym przypadku. Lecz musisz być świadomy, że ostry brzuch, który kojarzysz z nagrań ulubionych fit influencerów z cieniami rzucanymi przez kostki na brzuchu, to dopiero kwestia około 10% tkanki tłuszczowej. Czyli musisz być naprawdę dobrze docięty, co wiąże się ze sporą ilością wyrzeczeń. Zatem podsumowując, żeby w ogóle widzieć swój brzuch, nie możesz mieć więcej niż około 20% tkanki tłuszczowej, a żeby osiągnąć naprawdę dobry efekt, będziesz musiał zejść do poniżej 15%. Po części to właśnie z tego powodu długie rutyny na brzuch są szkodliwe, gdyż budują w początkujących osobach przekonanie, że w ten sposób nie tylko skutecznie rozbudowują brzuch, ale także spalają z niego tłuszcz. W rzeczywistości takie wygibasy mogą spalić nie więcej niż 200 kalorii, więc jeżeli taka osoba nie ma świadomości, że większość sukcesu zależy od diety, natychmiast nadrobi to czubatą łyżką masła orzechowego i nie ma żadnych szans na zbudowanie sześciopaka. Jeżeli czujesz, że problemem może być u Ciebie nie tylko niewłaściwy dobór ćwiczeń, ale też za duży poziom tkanki tłuszczowej, pamiętaj, że w klubie Stalowej Formy możemy go rozwiązać. Jedną z osób, które oddelegowały nam zajmowanie się swoją sylwetką, jest Michał, który zaczynał z formą, która nie pozwalała zobaczyć jego brzucha wcale, a po raptem 3 miesiącach mógł pochwalić się wyraźnymi wcięciami na środkowej sekcji. Stracił przez ten czas 13 kg i ustanowił rekord życiowy w wyciskaniu. Jako jedyni mamy w zespole lekarza, trenera i psychologa oraz medalistę Mistrzostw Polski w trójboju siłowym, co gwarantuje skuteczne i wszechstronne podejście. Aby zacząć swoją przemianę w klubie Stalowej Formy, przejdź na stalowyszok.pl. Link znajdziesz w opisie filmu. Skoro ten reality check mamy już za sobą, to możemy przejść do kwestii treningu. Bo z jednej strony to prawda, że sześciopak robi się w kuchni, ale z drugiej strony bardziej precyzyjne byłoby stwierdzenie, że odsłania się go w kuchni, a robi na siłowni. Bo żeby uzyskać prawdziwie trójwymiarowy brzuch, będziesz musiał spowodować jego hipertrofię. Główny problem ćwiczeń proponowanych we wszelkiego rodzaju rutynach na brzuch polega na tym, że dają one stosunkowo małe napięcie w brzuchu, a długie rutyny i setki powtórzeń powodują, że zaczynasz bardziej budować wytrzymałość mięśni brzucha, aniżeli wpływać na ich siłę czy hipertrofię. Mówiliśmy już o tym w jednym z ostatnich materiałów, omawiając, dlaczego plank to chyba najbardziej przeceniane ćwiczenie pod kątem wpływu na budowę tej partii. Tak jak każda grupa mięśniowa, brzuch będzie dobrze reagował na zwiększanie obciążenia, tak aby zapewnić mu mocny bodziec. To prowadzi nas do wniosku, że potrzebujemy ćwiczeń, które umożliwią mocne napięcie w brzuchu oraz sensowne możliwości progresji, bez konieczności robienia setek powtórzeń.
Świetnym przykładem są ćwiczenia złożone, takie jak przysiady, martwy ciąg czy OHP, które umożliwiają nieograniczoną progresję. A jeżeli dokładasz ciężaru na sztangę w przysiadzie, mocniejszy bodziec otrzymują nie tylko twoje nogi, ale także brzuch. To dlatego, że główną funkcją brzucha i całego core jest utrzymywanie stabilnej pozycji tułowia pod obciążeniem. Dokładnie to dzieje się, kiedy wykonujesz ćwiczenia złożone. Brzuch musi bardzo mocno pracować, żeby utrzymać odpowiednią pozycję kręgosłupa, w związku z czym mocno pracuje izometrycznie. Jeżeli zatem opierasz swój plan na takich ćwiczeniach, może się okazać, że wypracujesz bardzo dobrą środkową sekcję bez konieczności dodawania osobnych, dedykowanych ćwiczeń izolowanych na tą grupę mięśniową. Zapytałem trenera Pawła, czy jako instruktor trójboju siłowego wśród ćwiczeń złożonych może wyróżnić jakieś, które będzie szczególnie przydatne dla osoby chcącej mieć ostry brzuch.
Na początek wyobraźmy sobie, co by było, gdyby mięśnie rdzenia były całkowicie nieaktywne. Wówczas złamalibyśmy się jak zapałka przy próbie zrobienia jakiegokolwiek ćwiczenia złożonego. Mamy tu do czynienia m.in. ze zjawiskiem irradiacji. Kiedy generujemy silne napięcie w jednej grupie mięśniowej, automatycznie rozprzestrzenia się ono na inne partie. To tak, jakbyś wrzucił kamień do wody. Mimo że ląduje on w jednym, małym punkcie, to wywoła on fale, które rozchodzą się na większej przestrzeni. Podobnie działa nasz układ nerwowy. Wszelkie wariacje przysiadów wypadają bardzo dobrze, jeśli chodzi o aktywację mięśni core. Przechodząc do konkretów, szczególnie mogę tu polecić przedni przysiad. Ze względu na charakterystyczne ułożenie sztangi i stosunkowo wysoki środek ciężkości, mięśnie rdzenia muszą pracować tu bardzo mocno, aby utrzymać pozycję. Nawet niewielkie załamanie techniki może skończyć się upadkiem sztangi, dlatego cały core musi dawać z siebie wszystko. W istocie badania EMG wskazują jeszcze wyższą aktywność tej grupy w przysiadzie przednim, aniżeli w tylnym.
Jeżeli jednak mówimy o ćwiczeniach izolowanych, to jako drugie na liście pojawia się ab wheel. Jest to ruch, który wyróżnia się na tle wielu innych klasycznych ćwiczeń na brzuch, bo największe napięcie w mięśniach brzucha pojawia się wtedy, gdy odjechaliśmy kółkiem od nóg, a mięśnie brzucha są wydłużone. W wielu konwencjonalnych ćwiczeniach na tą partię jest odwrotnie. Największe napięcie występuje wtedy, gdy mięśnie brzucha są skrócone. Dlaczego można to uznać za przewagę ab wheel? Po pierwsze, z dużą dozą pewności możemy dziś stwierdzić, że różne fazy ruchu w ćwiczeniach nie są sobie równe. Dla przykładu w wyciskaniu dla rozwoju klatki nieco ważniejsza jest dolna część ruchu, kiedy mięsień pracuje pod dużym napięciem w rozciągnięciu. Podobnie we wspięciach na palce ważniejszy jest ten etap, w którym łydki są rozciągnięte. Dlatego jeżeli już skracamy zakres ruchu, wykonując tak zwane partiale, lepiej zostawać w tej fazie, która daje napięcie przy rozciągnięciu. Wracając do ab wheel, skoro w tym ćwiczeniu najtrudniejszy moment przypada wtedy, gdy mięśnie brzucha są rozciągnięte, oznacza to, że ruch kładzie nacisk na ważniejszy fragment pracy mięśnia, w związku z czym daje lepsze rezultaty niż te ruchy, które są najtrudniejsze w skróconej pozycji. Ale to nie wszystko. Trzeba też brać pod uwagę funkcjonalną siłę core, którą buduje to ćwiczenie.
Zwróćmy uwagę, w jaki sposób pracuje brzuch przy przysiadach. Napina się właśnie w rozciągniętej pozycji, podobnie jak w pracy z kółkiem. W związku z tym ćwiczenie to buduje funkcjonalną siłę rdzenia, którą możesz wykorzystać nie tylko na treningu siłowym, ale również w codziennym życiu, dbając o zdrowie kręgosłupa. Nie bez powodu jest ono stałym elementem rutyny chińskich ciężarowców, którzy oprócz ogromnej siły mają także świetnie rozwinięte środkowe sekcje. Jeżeli chodzi o progresję, mamy tutaj kilka możliwości. Zwróćmy uwagę, jak wykonuje ten ruch Lu Xiaojun. Guma oporowa jest owinięta wokół jego bioder, co ułatwia wykonanie ćwiczenia. Jeżeli nigdy wcześniej nie robiłeś ab wheel, zaczep gumę o stabilny przedmiot za sobą i wykonuj ruch z kolan. Po jakimś czasie możesz pozbyć się gumy oporowej, a kiedy będziesz gotowy, spróbować wersji ze stania. Wykonując ab wheel, pamiętaj, aby nie robić przeprostu w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Powinien on pozostać w neutralnej pozycji lub z lekkim podwinięciem bioder. Mam nadzieję, że tym materiałem udało nam się dostarczyć Ci dobrych wieści. Okazuje się bowiem, że nie musisz po każdym treningu przepalać mięśni brzucha długimi i nieskutecznymi rutynami. Wystarczy, że nie będziesz unikał ciężkich, złożonych ćwiczeń i dorzucisz pracę z kółkiem. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś rozbudowywał i urozmaicał swój arsenał, ale te podstawy dla większości osób będą w zupełności wystarczające, by zobaczyć wyraźny brzuch, o ile oczywiście towarzyszy im odpowiednia dieta. Dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione ćwiczenia na brzuch. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.